Angelo przedstawia super przygody fantastycznego Angela!
Przemierzam dżunglę, w której niebezpieczeństwo czai się wszędzie. Tu! Tu! I tam!
Przestań mnie tak nazywać!
No, a z dżemem może być? Babcia jest chora.
Wszyscy są?
Czekajcie! Angelo za burtą!
Łowca przygód zawsze znajdzie drogę do babci!
Dom jest na południu. E, nie uciekaj! Pójdę z tobą! Co to za dziwne miejsce? Ej! Ach! Ach! Dobra, czyli smakowało. Jest tam kto?
Nie, nikogo nie ma!
A, ochyda, to mi chyba odbiło!
Czuję, że znów jestem gotów
na rozwałkę.
A czemu nie powstrzymacie ultry?
Zjednoczmy się i walczmy! Ruch oporu!
Ruch oporu! Do boju, I T P.
Wsparcie powietrzne! Złapię cię! Albo i nie!
Jeśli musisz podjąć ważną decyzję, wsłuchaj się w głos swego serca. W ten sposób przenigdy nie zbłądzisz.
Fantastyczny Angelo.